Po szmatę i wytrzesz stół. Co tu są? Śmieci.
Witam w vlogu numer jeden. Chwila, bo ja muszę się tutaj patrzeć. Eee.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To są ogłoszenia duszpasterskie na dwudziestą ósmą Niedzielę Zwykłą, które poprowadzą dla Państwa ksiądz Tomasz Nowicki
i ksiądz Łukasz Żołubak.
Witamy. Dziękujemy wszystkim, którzy dziś po mszy świętej ofiarą do puszek wesprą fundusz stypendialny Dzieło Nowego Tysiąclecia, żywy pomnik ku czci Jana Pawła drugiego.
W tym tygodniu obchodzimy w środę wspomnienie błogosławionego Honorata Koźmińskiego, w piątek wspomnienie świętej Teresy od Jezusa i w sobotę wspomnienie świętej Jadwigi Śląskiej.
W środę trzynastego października w naszej parafii obchodzimy Dzień Fatimski. Przed nami ostatnia już w tym roku procesja z figurą Maryi wokół kościoła po mszy świętej, a następnie cicha adoracja Najświętszego Sakramentu do dwudziestej pierwszej. Zapraszamy.
Rozpoczynamy zapisy kandydatów do bierzmowania z klas siódmych. W poniedziałek na godzinę dziewiętnastą zapraszamy uczniów Szkoły Podstawowej numer jeden. W czwartek na godzinę dziewiętnastą uczniów Szkoły Podstawowej numer trzy, a w sobotę na godzinę dwunastą uczących się w innych szkołach. Te spotkania, każde spotkanie w kościele. Tradycją poprzednich lat kandydatów zapraszamy z jednym z rodziców lub opiekunów.
Katolicka parafia w Guben zaprasza na koncert uwielbienia w sobotę szesnastego października w kościele przy ulicy Rosenweg numer czternaście. Wstęp wolny.
Spotkanie gubińskiej grupy Mężczyźni Świętego Józefa odbędzie się już w przyszłym tygodniu, dwudziestego drugiego października o godzinie dwudziestej w parafii pod wezwaniem Trójcy Świętej. Szczegóły na plakacie i, i tyle.
I u, i u księdza Piotra Wadowskiego, wikariusza parafii Trójcy Świętej, którego serdecznie pozdrawiamy.
O, tak. A przy-, dodam tylko, że plakat jest przy naszym kościele Matki Bożej Fatimskiej i pewno przy Trójcy Świętej też.
Tak jest. Też. Najnowsza niedziela o codzienności z Janem Pawłem drugim w ciekawym wywiadzie, o wartości ludzkiego życia bez wyjątków, o dekarbonizacji oraz wodorowej przyszłości i jesiennych infekcjach.
Trudne miałeś słowa w, w reklamowaniu dzisiejszej niedzieli. Może ja będę miał łatwiej.
W Gościu Niedzielnym o nadchodzącym synodzie, o dramacie poronień, o naglącej potrzebie pomocy społecznej, o dobroczynnych skutkach picia mleka oraz o lirycznej duszy Marka Grechuty i wierszach odzyskanych Tadeusza Różewicza.
Czytajmy.
Czytajmy. Chyba miałem łatwiej, nie?
Chyba troszkę tak. Natomiast mimo wszystko w życiu nie może być tylko lekko, ponieważ życie y, to nie zabawa. Życie to jest dar.
Tak.
Życie to jest... Y, co to jest życie?
To jest wielki skarb.
Skarb.
Tak, od Pana Boga. Ale też słuch jest wielkim skarbem od Pana Boga, dlatego też jeszcze mamy jedno ogłoszenie. Zapraszam, tutaj po, zostaliśmy poproszeni o to ogłoszenie. Zapraszamy do naszego gabinetu na profali, profili, profilaktyczne, bezpłatne badanie słuchu w ramach Gubińskich Dni dla Słuchu w dniach od pierwszego do piętnastego października bieżącego roku. Chodzi tu o gabinet Słuchmed w Gubinie, ulica Obrońców Pokoju trzynaście, telefon pięćset dziewiętnaście trzysta, przepraszam, pięćset dziewiętnaście siedemset trzydzieści dziewięć dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Zapraszamy, gabinet Słuchmed zaprasza od poniedziałku do piątku, od godziny dziewiątej do szesnastej.
Życzymy wszystkim błogosławionej niedzieli i dobrego tygodnia.
I dobrego tygodnia.
Z Panem Bogiem.
Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem.
Ciao. A nie, nie, nie.
Nie? Co jeszcze?
Przecież jeszcze chciałem powiedzieć, że był u nas ksiądz Damian Drop na spotkaniu z oazowiczami.
Był, potwierdzam.
Był. I też miał być z nim wywiad w kolejnym odcinku Gościa w Salce, ale niestety tak dużo robiliśmy na oazie, że po prostu nie, nie zdążyliśmy tego nagrać, ale co się odwlecze, to nie uciecze, bo gdzie dwóch się bije, tam korzysta dentysta.
To nie uciecze. O!
Z Panem Bogiem.
<laughs> A dentysta korzystać też musi.
Dzięki.
Z Panem Bogiem.